Ten materiał to prawdopodobnie jedna z ważniejszych lekcji, jakich udzieliłem na tym kanale na YouTube. Odpowiem na pytanie, dlaczego cena nie jest najważniejsza w e-commerce i co powoduje, że ludzie kupują na markowych sklepach internetowych, a niekoniecznie na Allegro czy Amazon. Zapraszam na odcinek. Cześć, witaj, nazywam się Dawid Jakubowski, to jest kanał ecommway, czyli My Way of E-commerce. Nie zliczę ilości wiadomości, które dostałem na maila, na Instagramie, na Facebooku czy na innych miejscach. Dawid, dlaczego ktoś ma kupić u mnie na sklepie internetowym, skoro na Allegro jest taniej, bądź na Amazonie jest taniej, czy na jakimś innym marketplace? I mnie osobiście dosyć dziwi to zjawisko, że tak wiele osób się tym martwi. To jest taka główna obiekcja przed sprzedawaniem na własnym sklepie internetowym, ponieważ no tak naprawdę rzadko kiedy kupujemy coś, co jest najtańszego i za chwileczkę też podam Ci kilka takich, myślę, trafnych przykładów, które troszeczkę otworzą oczy, jeśli chodzi właśnie o wybór produktu i o tą cenę. Natomiast no ja na wszystkich moich sklepach internetowych, które dotychczas miałem, każdy jeden produkt, który sprzedawałem, był on dostępny na marketplace, akurat w tym przypadku na Amazon, ponieważ sprzedawałem w Stanach Zjednoczonych, kilkukrotnie taniej, tak? Czyli ktoś mógł, może nie ten sam produkt, ale podobny produkt kupić na Amazonie 2, 3, 4 razy taniej niż na moim sklepie internetowym. A pomimo tego, jakimś cudem udało mi się na każdym z tych sklepów, które miałem, wygenerować ponad $1 000 000 sprzedaży, więc no, nie był to przypadek, dlatego właśnie w tym materiale chcę dokładnie to wszystko omówić, rozłożyć na części pierwsze, dlaczego ludzie niekoniecznie patrzą na cenę i jak to wszystko wygląda w praktyce. Także zapraszam Cię serdecznie do odcinka. I teraz na sam początek chciałbym tutaj rozpocząć od tego, czy aby na pewno ludzie kupują tam, gdzie jest najtaniej. I odpowiedź na to brzmi i tak, i nie. Oczywiście będą osoby, które kupując czy to w internecie, czy w sklepach stacjonarnych, nie, bez znaczenia, będą oglądały tą złotówkę czy tego dolara dosłownie po 3 razy z każdej strony, zanim wydadzą jakiekolwiek pieniądze na dany produkt. Tak? Oczywiście są takie osoby i nie ma tutaj co negować tego, że tak to wygląda. Natomiast no pytanie teraz, czy my chcemy jako sprzedawcy, jako przedsiębiorcy mieć klienta, który szuka godzinami po wszystkich stronach internetowych jakiegoś najtańszego produktu, jeszcze szuka rabatów, potem próbuje te rabaty ze sobą połączyć, zniżka na pierwsze zamówienie, potem jeszcze jakaś dodatkowa multibuy, coś jeszcze dodatkowego i tak naprawdę wielokrotnie zdarza się tak, że właśnie ci klienci, którzy są tak bardzo uczuleni na tą cenę, tak bardzo gdzieś tam wyszukują tej okazji, to są potem też najbardziej roszczeniowi klienci, więc no pytanie tutaj do Ciebie jako przedsiębiorcy, czy Ty chcesz sprzedawać do tego typu klientów, bo oczywiście będą klienci, którzy będą szukać każdego produktu po najniższej cenie, jakiej tylko jest, ale będą też klienci, którzy biorą pod uwagę inne aspekty w tym produkcie. Na przykład, jeśli mamy produkty, które można kupować impulsywnie, bądź mamy produkty, które rozwiązują jakiś problem, są w jakiś sposób unikalne, zaprezentowane w bardzo fajny, ciekawy sposób i właśnie Ty dotrzesz do takiego klienta, dla którego ten portfel, ten budżet nie jest najważniejszy, czyli niekoniecznie będzie zaraz szukał po każdej stronie internetowej, czy ten produkt można kupić o parę dolarów taniej, no to jeśli ty będziesz miał odpowiedni produkt, który rozwiązuje właśnie ten problem klienta, jest odpowiednio obrandowany, mamy tutaj też odpowiednią ofertę, tak? Tutaj wiele czynników musi się złożyć na to, żeby to wszystko dobrze działało, natomiast no, my będziemy chcieli docierać właśnie do tych klientów, którzy niekoniecznie będą szukali tej najniższej ceny właśnie w internecie, tylko że jeśli przykładowo dana osoba jest na Instagramie i ogląda sobie rolki i wyskoczy tej osobie nasza reklama i ta reklama będzie ciekawie zrobiona, zaintryguje tego potencjalnego klienta, rozwiąże na przykład jakiś problem, bądź będzie do zaangażowanej grupy odbiorców, na przykład w jakiejś niszy hobbystycznej, czy na przykład jako rodzic, tak? Jeśli jesteś rodzicem, to na pewno wielokrotnie gdzieś tam kupowałeś takie rzeczy przez internet dla swojego dziecka, no to właśnie w ten sposób my jesteśmy w stanie często sprzedawać te produkty drożej niż to jest dostępne powiedzmy gdzieś indziej na marketplace'ach. No i teraz tak naprawdę jeśli my będziemy się bili ceną z innymi sklepami internetowymi, no to na koniec dnia i tak wylądujemy na Amazon czy na Allegro, no bo tam są właśnie tacy sprzedawcy, którzy gdzieś tam między sobą próbują się bić o te 20 groszy czy 50 groszy taniej, złotówkę taniej, czy naprawdę czasami jak ja widzę to, co się dzieje na marketplace'ach, to często hurtownie mają droższe ceny niż te, które są właśnie na Allegro czy na Amazon, więc my jako sprzedawcy, jako przedsiębiorcy, którzy chcemy zarobić na tym biznesie, tak, no bo nikt nie buduje biznesu charytatywnie, to my musimy znaleźć odpowiedni marketing, musimy stworzyć odpowiedni branding, odpowiedni produkt, tak, żeby właśnie być w stanie sprzedawać te produkty za droższą cenę. I w dalszej części tego materiału oczywiście Ci powiem dokładnie, jakie emocje i jakie czynniki wpływają na to, że te osoby kupują właśnie te produkty drożej. Natomiast zanim jeszcze przejdziemy właśnie do tej drugiej części, to chciałbym Ci podać kilka przykładów, które myślę, być może na pierwszy rzut oka będą dosyć banalne, ale no pomimo wszystko wciąż otrzymuję setki tych wiadomości, dlaczego ktoś ma kupić u mnie, a nie na Allegro czy na jakimś innym miejscu, no bo pierwszy przykład, jaki mam taki z brzegu, najtańszy samochód, jaki znalazłem w internecie, taki, który możesz kupić prosto z salonu, to jest Hyundai i30. Być może są jeszcze jakieś tańsze, ale taki, który mi wyskoczył po prostu w Google, to jest właśnie Hyundai i on kosztuje 55 tysięcy złotych. I nie wiem jak ty, ja mieszkam osobiście w Katowicach, ale nie widuję zbyt często tego modelu, tego Hyundai'a. No czasami jakieś różne modele Hyundai'a widuję, ale tego najtańszego i10 nie przypominam sobie, żebym w ogóle go ostatnio widział. Natomiast Mercedesy, BMW, Audi, Porsche czy inne, powiedzmy, dobrej jakości samochody takiej klasy premium widuję regularnie. Praktycznie nie ma dnia, żebym nie zobaczył Porsche czy Mercedesa jeżdżąc po Katowicach, więc no tutaj No nie jest to ten sam produkt, tak? Oczywiście no Porsche a Hyundai to jest całkowicie inny produkt, inna klasa i tak dalej. Natomiast no to tutaj na pewno już pokazuje, że no niekoniecznie każdy będzie szukał tego, co jest najtańsze, tylko wiele osób szuka tego, co jest najlepsze, albo w najlepszej cenie do jakości, albo rozwiązuje dany problem, albo jest ciekawe, unikalne, tak? Wiele na przykład właśnie takich produktów, które są unikalne, są sprzedawane drożej, dlatego że nie ma ich nigdzie indziej dostępnych. Kolejny przykład, który też według mnie dosyć ciekawie przedstawia właśnie tę zależność między ceną a preferencjami użytkowników, no to są ubrania, tak? No, mamy sklepy typu Calvin Klein, Tommy Hilfiger, Hugo Boss, czy nawet jakieś droższe typu Gucci, Louis Vuitton i tak dalej. I tam jest mnóstwo zawsze osób. Jeśli ja pójdę właśnie do centrum handlowego w Katowicach, to w Hugo Bossie czy w Tommy Hilfigerze będzie wiele, wiele klientów i tam ci ludzie naprawdę zostawiają spore pieniądze. I również w sklepie typu Primark czy H&M, czy może w jeszcze jakichś innych takich tanich sieciówkach, no to też tam będzie dużo osób, więc tutaj mamy oczywiście klientów, którzy będą szukali tego produktu jak najtaniej, nawet w Auchan czy w Tesco można kupić koszulkę za 10 zł, a można kupić koszulkę za 500 zł, tak? Więc my tutaj zawsze będziemy chcieli, budując markę, budując swój biznes, docierać może nie do tego klienta najbardziej top premium, który wydaje dziesiątki tysięcy złotych na ubrania, ale na pewno nie będziemy chcieli docierać do tego, który wydaje najmniej, ponieważ no tutaj musimy już bardzo mocno tą skalą i tymi naprawdę marginalnymi zyskami operować, więc tutaj właśnie taki złoty środek to jest docieranie do tych klientów, którzy są gotowi zapłacić trochę więcej za markę, za jakość tego produktu, chociaż też no jakby tutaj często tak naprawdę ta sama koszulka wyprodukowana z tej samej fabryki z dwoma różnymi znaczkami będzie jedna kosztowała 400 zł, a druga będzie kosztowała 200 zł, a jakościowo będą dokładnie takie same. Co jest inne? Marketing, właśnie ten branding, przedstawienie tego produktu, otoczka wokół tego produktu i po prostu historia tej marki. To jest taki kolejny przykład, który pokazuje, że faktycznie no, ludzie chcą tej jakości, chcą tej unikalności i idą właśnie za markowymi produktami, a niekoniecznie tymi, które są najtańsze. I teraz pytanie do Ciebie i odpowiedz proszę szczerze, jaki masz telefon? Czy masz telefon, który jest z jakiegoś Tesco za 200 zł, jakiś taki najprostszy, z którego da się tylko tak naprawdę zadzwonić, napisać SMS-a, czy masz jakiegoś fajnego smartfona, iPhone'a, czy innego właśnie smartfona za kilka tysięcy złotych? No prawdopodobnie oglądasz nawet ten materiał czy na jakimś smartfonie, bądź na laptopie, który jest dobrej jakości, ma dobry ekran i po prostu trochę kosztował, więc no tutaj ponownie chciałbym tutaj podkreślić i już powoli przechodząc do dalszej części tego materiału, jak istotne jest to, żeby właśnie mieć tę markę i tę jakość tego produktu, bo za to ludzie chcą zapłacić więcej pieniędzy.
I tutaj chciałem Ci jeszcze pokazać przykład taki już bardziej fizyczny, bo akurat mam przy sobie, to jest mój telefon, to ja mam iPhone'a 15 Pro i mam na nim założony case, który jest wykonany z karbonu. Nie wiem, czy będzie to widać w ekranie, natomiast ja tutaj na tym kanale już omawiałem właśnie tą markę Simple Carbon Fiber, czyli to jest marka, która produkuje różne akcesoria z karbonu, najczęściej właśnie do telefonów, czy portfele, różnego typu biżuterię i tego typu rzeczy. No i tutaj co jest istotne, jeśli chodzi o przykład tego case'a, to jest to, że można pójść do sklepu i kupić case na telefon, na tego iPhone'a za 20-30 zł, tak? Bo można takie coś kupić, nie ma najmniejszego problemu. Podejrzewam, że jeśli bym wszedł na Allegro, to naprawdę za 20 zł byłbym w stanie kupić jakiegoś case'a i prawdopodobnie on by spełniał swoje zadanie i faktycznie może nawet by wyglądał całkiem nieźle. Natomiast jak już wielokrotnie wspominałem, czy to na Instagramie, czy na YouTubie, ja jestem ogromnym fanem motoryzacji. No i takim typowym produktem dla petrolheadów, dla fanów motoryzacji jest właśnie karbon i alcantara. Więc wiele marek, które chcą docierać do takich pasjonatów jak ja, używają tych właśnie materiałów do produkcji portfela, czy właśnie okularów, czy case'ów na telefon, bryloków i tak dalej, i tak dalej. Tych akcesoriów jest naprawdę mnóstwo, więc ja jako właśnie pasjonat motoryzacji jestem w stanie wydać 300 zł na case na iPhone'a, który nie różni się praktycznie niczym od tego, który można kupić za 20 zł, poza tym, że jest po prostu zrobiony z karbonu i znaczy to nie jest prawdziwy karbon oczywiście, tylko po prostu wygląda ładnie, to jest jakiś plastik albo jakieś tworzywo sztuczne, ale wygląda fajnie i ja już jestem zadowolony, bo przypomina mi to o mojej pasji, tak? Więc tego typu rzeczy, właśnie dotarcie do grupy jakichś zaangażowanych odbiorców, czyli właśnie hobby, czy jakiejś społeczności, to jest naprawdę bardzo silny i mocny taki benefit marketingowy, za który ludzie chętnie chcą zapłacić więcej pieniędzy. Ok, jak już wiemy, że ludzie nie kupują tych produktów, które są najtańsze na rynku, to dlaczego ludzie kupują? Jakie emocje nimi targają w momencie zakupu i w jaki sposób my możemy to wykorzystać? No i przede wszystkim pierwszy taki punkt, który chciałem tutaj podkreślić, to jest: ludzie kupują impulsywnie i spontanicznie. To znaczy, jeśli mamy produkt, który jest relatywnie niedrogi, i to oczywiście będzie w zależności od rynku, na którym sprzedajemy, ale powiedzmy w Polsce do 150-200 zł, w Stanach Zjednoczonych może do 80 dolarów, może nawet do 100 dolarów. To jest taka kwota, która większość osób na danym rynku jest w stanie po prostu wydać lekką ręką, tak? Czyli te właśnie 200 zł, no jeśli zarabiasz, jeśli masz pracę czy swój biznes i po prostu utrzymujesz się samemu, no to takie 200 zł wydać gdzieś tam na internecie to nie jest jakiś wielki problem, tak? Pojedziemy do Lidla i wydamy często więcej na jakieś po prostu spożywcze zakupy, więc to jest taki przedział cenowy, który daje nam spore możliwości właśnie jeśli chodzi o impulsywne zakupy. I teraz, jeśli ten produkt, który ty masz w swojej ofercie, będzie rozwiązywał problem tego klienta, bądź ułatwi życie tego klienta, bądź jeśli ten klient na przykład, tak jak troszeczkę już zacząłem mówić, jest pasjonatą w jakiejś dziedzinie, bądź ma jakieś hobby, czy właśnie jest rodzicem, czy ma na przykład zwierzaki. To są różne takie grupy odbiorców, takie, ja na to mówię, zaangażowane grupy odbiorców, tak? No bo jak ktoś ma zwierzaka swojego, no to będzie zaangażowany bardzo w tą społeczność psiarzy i będzie chętnie kupował te produkty dla swojego psa. Podobnie jeśli chodzi o rodziców i podobnie jeśli chodzi o ludzi na przykład uprawiających jakiś sport, tak? Jakiś ktoś jest totalnie gym freakiem, no to wtedy też będzie bardzo chętnie kupował różne produkty do właśnie na siłownię, czy do ubrania, czy jakieś akcesoria. Więc tutaj jeśli my będziemy w stanie pokazać za pomocą kreacji marketingowej ten produkt przed tym klientem i on będzie w odpowiedniej cenie, no to bardzo wiele klientów kupi go impulsywnie i właśnie nie będzie w ogóle nawet myślała o tym, żeby go szukać gdzieś indziej, ponieważ w tym momencie on stwierdzi, ok, podoba mi się ten produkt, jest w odpowiedniej cenie, jestem w stanie zapłacić tyle za ten produkt, bo on na przykład rozwiązuje właśnie mój problem i właśnie jest na przykład jakaś ciekawa oferta na zasadzie tylko dzisiaj możesz kupić taniej, albo jest jakaś specjalna jeszcze zniżka, tak? Więc to są rzeczy, które są bardzo, bardzo istotne w tym modelu biznesowym i dlatego właśnie ja wielokrotnie powtarzam, żeby sprzedawać unikalne produkty ciekawe, które mają ten efekt wow, no bo my będziemy chcieli właśnie za pomocą tej kreacji zaciekawić tego naszego potencjalnego klienta. Oczywiście są też sklepy, które na przykład sprzedają produkty typu ramki na zdjęcia, czy nie wiem, pościel, albo jakieś lampy, czy tego typu rzeczy, które no powiedzmy nie są bardziej jakoś super bardzo unikalne i owszem, one też się super sprzedają i są sklepy ogromne, na przykład Home Decor, czy jakieś inne nisze, gdzie te produkty no nie są jakoś wow, nie są jakieś unikalne, są po prostu dywanem na przykład, tak? I oczywiście takie sklepy również się sprzedają, ale to jest całkowicie inny model biznesowy, który wymaga o wiele większych nakładów finansowych i dojście do zyskowności w takim modelu biznesowym jest o wiele dłuższe niż w tym, który ja Ci właśnie teraz przedstawiam i ogólnie, o którym mówię na tym kanale czy w moim projekcie ecommway Academy. Drugi punkt, jaki chciałem tutaj właśnie podkreślić, dlaczego ludzie kupują w internecie, na markowych sklepach internetowych, to jest przynależność do jakiejś grupy, jakiejś społeczności, do jakiejś niszy, tak? I tutaj troszeczkę już o tym wspomniałem, właśnie o tym sporcie, czy o właśnie siłowni, czy na przykład narciarstwie, tenisie, wędkarstwie, czy jakiejkolwiek innej właśnie takiej aktywności bądź pasji, to no właśnie to jest Ciężko to nawet tak powiedzieć słowami, natomiast myślę, że jeśli masz jakąś zajawkę, jakąś pasję, jakakolwiek by to nie była, czy to właśnie narciarstwo, czy tenis, czy nurkowanie, czy bieganie, jazda na rowerze, chodzenie po górach i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście tych pasji jest mnóstwo. To zazwyczaj wokół tej pasji, wokół tej aktywności jest taka fajna grupa ludzi, tak? Zazwyczaj to jest po prostu ci ludzie chodzą razem na przykład na treningi, czy razem chodzą w góry, czy po prostu lubią się wymieniać jakimiś swoimi doświadczeniami. Nawet mówię tutaj o takich społecznościach na zasadzie grupy na Facebooku, grupy na Instagramie i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj, jeśli ty będziesz docierał swoim produktem do takiej grupy odbiorców i zbudujesz tą społeczność wokół tej marki, no to tak naprawdę ci ludzie nie będą chcieli kupować nigdzie indziej, niezależnie od tego, ile te produkty będą kosztowały gdzieś indziej. I tutaj przykład, który wielokrotnie podaję na tym kanale, to jest Gymshark, tak? Czyli jedna z większych marek w ogóle takich e-commerce'owych na świecie. No to tutaj akurat znam to bardzo dobrze z autopsji, bo moja narzeczona jest takim gym freakiem, chodzi często na siłownię i bardzo jest to pasja, którą ona często pielęgnuje, więc przykładowo odkąd kupiła te produkty Gymsharka, no to już w ogóle jakby cały świat przestał istnieć. Nie ma w ogóle już Nike, nie ma już Adidasa, nie ma już żadnych innych sportowych marek. Jest tylko i wyłącznie Gymshark, ponieważ jej się tak podoba ta marka, te produkty, jakość, która idzie za tą nazwą i też ta cała społeczność, ta cała otoczka, która jest stworzona właśnie za pomocą marketingu wokół Gymsharka, że tak naprawdę no, mogą być leginsy, które będą bardzo podobnej jakości albo nawet identycznej za 50 zł, ale te z Gymsharka za 200 to są te, które moja narzeczona zamówi, albo z jakieś inne akcesoria, tak? I to jest oczywiście normalne. Ja również wielokrotnie kupuję z różnych takich marek, które są powiązane z moimi pasjami, więc to jest coś, co będziemy chcieli stworzyć jako właśnie jako biznesmeni, jako przedsiębiorcy, tworząc swoją markę w e-commerce. Trzeci punkt to jest user experience, czyli takie doświadczenie klienta. I zauważ proszę, że można pójść na przykład do restauracji, zjeść jakieś kluski z mięsem za 30 zł, a można pójść do restauracji z gwiazdką Micheliego i tam dostaniesz siedmiodaniowy obiad, który będzie przepięknie podany z dymem, z ogniem i z różnymi bajerami, tak? I tutaj w tym przypadku nie płacisz 2000 zł za kolację, tylko płacisz 2000 zł za experience, za to doświadczenie, które doznałeś podczas tej kolacji, tak? I tutaj takie właśnie porównanie do tego e-commerce i do sprzedaży w internecie, ponieważ jeśli my wejdziemy na Allegro, ja na przykład kupuję bardzo dużo rzeczy do domu, ale to są takie rzeczy jak na przykład kawa, jak mi się skończy po prostu i potrzebuję zamówić kolejną puszkę kawy, no to wchodzę na Allegro, znajduję tą, którą najbardziej lubię, zamawiam tam, gdzie jest akurat najtaniej, przychodzi mi to następnego dnia do domu i to jest jakby cały experience w ogóle, nie skupiam się na tym, znajduję to, co jest najtaniej i nie patrzę nawet od kogo kupuję tak naprawdę tą tą kawę, tylko upewniał się, że będzie szybko, będzie tanio i że dany sprzedawca ma po prostu dobre opinie i ma jakieś weryfikacje, tak? Natomiast w momencie, kiedy kupujemy jakiś produkt na stronie internetowej, na takiej markowej stronie, która właśnie ma ten brand, o którym wspominam cały czas, to jest całe właśnie takie doświadczenie, tak? Czyli logo, kolory, czcionki, cały jakby layout tej strony, grafiki, wideo. Często są w ogóle pokazane takie filmy, jak dany produkt powstaje, taki cały proces. To jest często naprawdę bardzo ciekawe i wejdź sobie na przykład właśnie na stronę Apple'a, o którym wspominaliśmy wcześniej, no to ta strona sprzedażowa tych produktów, no to często jest dzieło sztuki praktycznie, które cały czas gdzieś coś wyskakuje, jedna rzecz z drugiej rzeczy, tak? Gdzieś jakieś efekty, jakieś animacje. Nawet ostatnio były różne sklepy, które były tworzone w metaversie, gdzie można było kupować produkty właśnie w tak jakby w wirtualny sposób, wchodzić do tego metaversu, ale zamawiać fizyczne produkty. Więc no, tego typu rzeczy to jest po prostu też ten experience, którego ludzie no, w dzisiejszych czasach szukają, tak? Każdy gdzieś tam chce doświadczać fajnych rzeczy i nawet zamówienie czegoś ze strony internetowej, gdzie potem otrzymasz ten produkt, on będzie ładnie zapakowany, on będzie nawet miał jakieś dodatki w środku, czy nawet będzie pachniał w jakiś konkretny sposób. To są wszystko rzeczy, które łącznie wpływają na to, jak ten klient będzie postrzegał twoją markę i też dlaczego właśnie będzie wybierał twój sklep internetowy, a nie jakiś inny marketplace, gdzie będzie po prostu coś dwa razy taniej, ale też i gorzej. I kolejna rzecz, no już tak powolutku kończąc, ale oczywiście nie jest to najmniej ważna, to jest ulepszenie jakości produktu. I teraz oczywiście podejrzewam, że wiele właśnie tych obiekcji tyczy się tego, że jeśli robimy taki klasyczny dropshipping na samym początku naszej przygody i znajdujemy nasz produkt u dostawcy, czy na jakiejś stronie typu AliExpress, czy u jakichś innych hurtowników, no to tak naprawdę my wrzucając ten produkt na nasz sklep internetowy, no to na samym początku no, ten produkt nie będzie się tak naprawdę różnił od tego, który jest dostępny na AliExpress, tak? Natomiast no, trzeba to podkreślić taką rzecz, że my w momencie, kiedy testujemy produkty, no to powiedzmy na sam początek na testy jesteśmy w stanie coś takiego wrzucić na rynek, zobaczyć w ogóle, czy jest jakiś odzew. Natomiast w momencie, kiedy będziesz chciał już skalować ten sklep internetowy, będziesz widział, że jest zainteresowanie i będziesz chciał ten sklep rozwijać, no to należy wtedy zacząć pracę nad ulepszaniem jakości tego produktu, tak? To jest też bardzo ważne, czyli to jest tak zwany private label, czyli na pewno będzie trzeba ulepszyć jakość tego produktu, tak żeby był on maksymalnie dobry w stosunku do ceny, jaką nam oferuje producent, tak? Będziemy chcieli na pewno zrobić swoje opakowania, będziemy chcieli wytłoczyć nasze logo na tym produkcie, czy gdzieś wydrukować, nakleić, czy po prostu zaprezentować tą markę w jak najlepszy sposób. Dodatkowo można dołożyć jakieś certyfikaty do tego produktu, można dołożyć jakieś naklejki, podziękowania, QR kody, tak? Takich rzeczy jest naprawdę mnóstwo, które można urozmaicić tak, żeby ten produkt był jak najbardziej spersonalizowany w taki sposób, żeby było wiadomo, że jest on właśnie z twojej marki, a nie przyjdzie po prostu w jakimś białym opakowaniu bez żadnego loga czy żadnych takich dodatków. I też chciałbym podkreślić, że wbrew pozorom jest naprawdę sporo możliwości, żeby zrobić tak zwany właśnie private label dropshipping, nawet mając dostawców z Chin. Ja akurat na moim ostatnim sklepie, tym właśnie, który jest pokazany w projekcie ecommway Academy, znalazłem tego dostawcę tak naprawdę na AliExpress, tak? Więc tutaj można byłoby na pierwszy rzut oka pomyśleć, że no nie będzie to jakiejś dobrej jakości produkt. Natomiast przetestowałem ten produkt, był on naprawdę bardzo ciekawy, bardzo dobrej jakości. Potem nawiązałem właśnie współpracę z tym dostawcą, zrobiliśmy własne opakowania, zrobiliśmy własne warianty tego produktu, thank you cardy, właśnie QR kody, ulepszyliśmy jakość tego produktu i co ważne, była tutaj też dostawa na terenie całych Stanów Zjednoczonych na przestrzeni 5 do 7 dni, ponieważ magazyn znajdował się w Kalifornii w Stanach Zjednoczonych, więc oczywiście nie każdy dostawca, który znajdziesz na AliExpress czy u różnych hurtowników, będzie miał taką możliwość, natomiast naprawdę jest to możliwe i da się robić taki zwany private label dropshipping, czyli zrobić własne opakowanie, własny produkt, własne wariacje, ale wciąż robić dropshipping. Niekoniecznie musisz się zatowarowywać na własny magazyn, a wciąż będziesz miał fajną cenę u dostawcy, wciąż będziesz mógł to robić w modelu dropshipping, a twoi klienci też będą o wiele bardziej zadowoleni z jakości tego produktu. Swoją drogą też myślę nad nagraniem odcinka tutaj na kanał na YouTube na temat produktów z Chin, ponieważ wciąż wiele osób, trochę podobnie tak jak z tą ceną, myśli, że tak jak i klienci kupują najtaniej jak się tylko da, to też myślą, że produkty, które pochodzą z Chin, to są tragicznej jakości i nie powinniśmy tego w ogóle sprzedawać, więc tutaj też chciałbym odczarować te wszystkie mity, jeśli chodzi o branżę e-commerce i być może nagrać właśnie taki materiał tutaj na YouTube'a, czy faktycznie te produkty z Chin są słabej jakości, czy być może są właśnie one odwrotnie rewelacyjnej jakości, tylko trzeba wiedzieć, gdzie zamawiać i w jaki sposób. Także daj mi znać oczywiście w komentarzu, czy jesteś zainteresowany takim odcinkiem. A to było na tyle w dzisiejszym materiale. Proszę zostaw łapkę w górę, jeśli podobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj ten kanał, żeby nie ominęły Cię kolejne takie materiały i zachęcam również do pobrania mojego darmowego e-booka 20 zwycięskich produktów w e-commerce. Link oczywiście znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję pięknie, pozdrawiam, do kolejnego filmu. Cześć, cześć!